Dzień dobry, dzisiaj pieczymy chrusty. Potrzebujemy dwie i pół szklanki mąki, cztery żółtka, łyżkę masła, łyżkę cukru pudru, łyżkę spirytusu, szczyptę soli i pół szklanki śmietany kwaśnej. Zaczynamy więc. Do przesianej mąki dodajemy pozostałe składniki. Wszystkie składniki dodane i musimy dokładnie wyrobić. Wyrabiamy ciasto na chrusty. Bardzo dokładnie. Mieszamy, wygniatamy. Mieszamy około dziesięć minut do dokładnego połączenia się wszystkich składników. Wałkujemy ciasto, składamy, żeby się nam dobrze dotleniło i wałkujemy przynajmniej pół godziny. Po wyrobieniu ciasta musi nam odpocząć, wyleżakować pół godziny. I następnie jedną trzecią ciasta żeśmy wzięli, za chwilkę będziemy ją wałkować. Pięknie rozwałkowane ciasto przycinamy prostokąt. Musi być bardzo, bardzo cienko rozwałkowane i będziemy kroić chruściki. Chruściki mamy już pokrojone, zwijamy przygotowaną blaszkę wysypaną mąką. Zwijamy i na środku nacinamy. Bierzemy go w rękę i wkładamy jedną część, przewijamy na drugą stronę i wychodzi nam piękny chruścik.
Rozgrzaliśmy olej do temperatury sto siedemdziesiąt do sto osiemdziesiąt stopni i wkładamy chrusty do pieczenia. Czekamy, aż chrusty się zarumienią z jednej strony, przewracamy na drugą i chrusty będą gotowe do zjedzenia. Wyciągamy chrusty, dajemy do odcieknięcia tłuszczu i wstawiamy następne do smażenia. Może Julia przynieść następne. Upieczone chrusty przekładamy ładnie napowietrzone, bąbelki już są, chrusty udały się. I teraz cukier, posypujemy cukrem pudrem. I tak przygotowane chrusty są już gotowe do spożycia. Życzymy smacznego.